Sprawiedliwość społeczna nie jest najmocniejszą stroną naszego świata i raczej nigdy nią nie będzie. Od zarania ludzkości istniały społeczne podziały na tych, którym z różnych przyczyn świetnie się powodzi, i tych, którym, mówiąc delikatnie, życie mocno doskwiera. Jedną z prawnych form wsparcia tych drugich w ich dążeniach do godnego życia, materialnego i psychicznego, w tym poczucia własnej wartości, są klauzule społeczne. Wykorzystanie ich mechanizmów dla podniesienia poziomu życia ludzi zagrożonych społecznym wykluczeniem w Polsce ciągle znajduje się znacznie poniżej możliwości, a przecież klauzule niosą ich ze sobą bardzo wiele, a korzyści z nich mogą być wielostronne, długotrwałe i obopólne. Jakie?
Korzyści finansowe dla gminy, korzyści społeczne dla mieszkańców korzystających i terminowość, terminowość, która zawsze może być zachowana. My nie umiemy sobie radzić bez tych naszych podmiotów, <laughs> powiem szczerze, w tym zakresie, bo się rozleniwiliśmy. I ostatni, chyba jeszcze raz pieniądze. Naprawdę zaoszczędzamy mnóstwo i te korzyści społeczne. Przykład stołówek. Jeżeli stołówki są prowadzone przez samorząd, osoba z zewnątrz, czyli osoba samotna, osoba niepełnosprawna, często w wieku starszym, nie może przyjść, nie może sobie kupić obiadu na stołówce. Jeżeli prowadzi je spółdzielnia socjalna czy stowarzyszenie, bo jedno i drugie już przerabialiśmy, takie osoby mogą i to są naprawdę niedrogie obiady. Rzędu w naszym przypadku pięciu złotych obiad dwudaniowy. No ciężko jest zjeść na y, wolnym rynku, że tak powiem, a te osoby także, to jest takie pośrednie wsparcie dla reszty mieszkańców.
To tylko niewielka, ale niezwykle ważna część korzyści, jakie uzyskuje samorząd terytorialny dzięki wykorzystaniu mechanizmów klauzul społecznych. Dodatkowe efekty ich wykorzystania bez wątpienia podnoszą poziom życia lokalnych społeczności. Najistotniejszy z nich to zapobieganie wykluczeniu społecznemu ludzi, którzy są lub mogą być nim zagrożeni. Zatrudnienie znajdują w nich również ludzie, którym w przeszłości powinęła się noga i popadły w konflikt z prawem, a po odbyciu kary szukają możliwości powrotu do normalnego życia. W ten sposób podaje im się rękę w chwili, kiedy tego potrzebują. Korzyść wielokrotna. Ludzie mają pracę, zarabiają, a tym samym nie trzeba im wypłacać zasiłków. Zadanie, jakie i tak trzeba by było wykonać, jest wykonane za te same pieniądze, które trzeba by było przeznaczyć na zasiłki i inną pomoc materialną. No i odzyskanie wiary w siebie i godności przez tych, którzy te zadania wykonują. Warto u siebie stosować klauzule społeczne? Warto.